Kolejnym hodowcą, którego chciałbym przedstawić jako klienta w moim sklepie, jest kolega Piotr.
Dzień dobry.
Kolega Piotr hoduje gołębie rasowe, ale jest to mój klient i takich też mam klientów i z Polski, i na miejscu. <clears throat> Jakie gołębie, Piotr, chowasz, hodujesz?
Tu ja tylko garłacze pomorskie.
Garłacze pomorskie i z tego, co przecież znam Cię już od jakiegoś czasu, wiem, że masz sukcesy. Troszkę powiedz nam o sukcesie, jak te gołąbki się chowają, bo wiem, że hodowla garłacza nie jest łatwą hodowlą. Najpierw może o sukcesach, Piotr.
Sukcesu, nie ma co się chwalić. No,
Jak to nie? No wygrywasz wystawy,
no wygrywam, no z pana Andrzeja pomocą, no wygrywam, nie?
no, to znaczy, że
No bez, bez, bez um, fachowych porad, bez, bez um, rozmowy z jakimiś starszymi hodowcami.
no już nie bądź taki, ja dziękuję, ale bez dobrych gołębi, wiem, że masz dobre gołębie. E, wygrywałeś wystawy w Chełmie, gdzie jeszcze, Piotr?
W Chełmży, w Starogardzie, w Toruniu.
W Chełmie. A, czy wystawiałeś kiedyś swoje gołębie na wystawach ogólnopolskich?
Nie, nie było nigdy okazji, ale wszystko jest na, na dobrej drodze.
A, chciałbyś jeszcze podbić, rozumiem, wystawę krajową. Czego Ci życzę. Powiedz, jak to jest z tym zdrowiem u garłacza, jak powiedzmy, jak one chowają młode i tak dalej, bo to hodowla garłacza nie jest łatwą hodowlą.
Dziękuję.
Dzwonią do mnie ludzie, że im się tam zawieszają te garłacze, szukają pomocy. Mógłbyś nam tutaj to przybliżyć? Jak ty sobie radzisz z tym wszystkim właśnie?
Ja sobie radzę przez um, odpowiednie karmienie, punktualne, zawsze w karmikach karma.
Co?
Karma z małymi, drobnymi ziarnami.
Mhm.
Stosuję karmę dla krótkodziobych.
To tą karmę, co przyjeżdżasz po karmę dla krótkodziobów. Mhm.
Tak, tak, tą karmę stosuję, stosuję.
Czyli punktualność, pełne koryto.
Tak, i zawsze woda. Zawsze świeża, czysta woda. Nigdy nie mogą się najeść i, i nie pić.
Nie, aha. Czy woda jest jakoś zakwaszana, czysta, czy...
Tak, zakwaszacz używam e, ron, ronfileta, ten Ranfield, tak, tak, Evidence Plus.
Firmy Renfit Avidres Plus. Avidres Plus. A co stwierdziłeś, sprawdziłeś, że ten jest akurat tak najlepszy, jeżeli chodzi o garłacza pomorskiego?
Najlepszy. Najlepszy i cenowo bardzo dobrze on wychodzi i, i bardzo długo mi starcza, bardzo długo mi starcza.
Mhm.
To dawkowanie, które tam jest, no to bardzo, bardzo długo. Przy mojej tam hodowli dziesięciu par rozpłodowych starcza no, bardzo, bardzo długo.
Mhm. Aha, rozumiem. A powiedz mi, bo przed chwilą rozmawialiśmy, mówiłeś, że masz dwadzieścia młodych wychowane. Co jest takim problemem w tej hodowli, że tych gołębi młodych się tak nie wychowuje tak dużo?
Pierwsza, pierwsze młodych chować, a chować.
Selekcja, przede wszystkim selekcja. Tu w rasowych gołębiach, a w garłaczu pomorskim to każde pióro, każda, każda to już jest wada, nie?
A, czyli generalnie jeżeli nie ma tego obrazu, jak tu już, to nie ma sensu go dalej wypuszczać.
Nie no, jeżeli, jeżeli, jeżeli jest, są bardzo duże albo duże co najmniej wady rysunkowe, no to te gołębie już się nadają do hodowli, przynajmniej u mnie.
Mhm. Mhm.
Następnym potem problemem są przeróżne krzywizny, upadki młodych, tak, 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 tak.
No tak, bo to jest, to, to jest duży gołąb, nie? To jest duży gołąb i dlatego...
I, i wieczne mamkowanie, wieczne mamkowanie, bo, bo inaczej bardzo, bardzo ciężko, żeby garłacze przynajmniej u mnie nie chowają, nie?
Mhm. Mhm.
U mnie nie chowają.
A ile masz par?
dziesięć par rozpłodowych.
dziesięć par rozpłodowych, tak? I pozostałe gołębie, to, które idą na wystawy, to co, one w sezonie nic nie robią? Czekają tylko na wystawy, czy to...
W sezonie, w sezonie rozpłodowym no, no, są poparowane, niosą jajka, potem mają plastikowe podłożone jajka, żeby, żeby ja staram się, żeby po prostu nie narastało im to mleczko w wolu, nie?
Mhm.
Żeby to jest następny powód do zawieszania tych gołębi, nie?
Aha, czyli genera-, aha, czyli generalnie gołębie, które przygotowujesz gdzieś tam w przyszłości do wystaw, nie chowają młodych w trakcie sezonu lęgowego.
Ciągnie karmi, no. Rzadko kiedy to się zdarzy, żeby jakieś, jakieś chowały, nie?
To jest taka norma w garłaczu pomorskim, czy to ty tak sobie wymyśliłeś?
Czy norma? Każdy ma tam swój sposób. Ja taki, takie coś stosuję i, i mi się to, to sprawdza. Są pary garłaczy, które chowają młode, chowają i to bardzo dobre pary.
Pot-, potraf.
To są wyjątko, wyjąt, wyjątki.
Mhm.
Ktoś powie, że ma tam kilka młodych, tak, ale gołąb jest osłabiony, nie?
Mhm.
Ten gołąb jest osłabiony, wyczerpany.
Mhm. A twoje gołębie są jakiegoś dobrego pochodzenia? Mógłbyś się pochwalić? Bo jest to, nie ukrywam, reklama dla ciebie. Yy, to jeżeli...
No, reklama. Najlepsze gołębie to, to tak jak każdy mówi, trzeba samemu sobie uchować.
Aha, rozumiem.
Ale, ale jest tu takich paru hodowców, jeśli, jeśli w garłaczu można tutaj powiedzieć, o których nabyłem ciekawy materiał rozpłodowy.
Mhm.
I tym materiałem ciągnę, dokładam coś od siebie i, i wiecznie, wiecznie próbuję, bo to tylko na powiększenie.
Te gołębie są na wolności, czy... czy, czy...
Tak, ja mam na wolnym oblocie, chociaż wszyscy przeważnie garłacza trzymają, trzymają pod wolierą, ze względu tam na słabo, słabo lotność tych gołębi i przeróżne drapieżniki.
Mhm. No tak, to, to zrozumiałe. Miałbyś jakieś e, e, podpowiedzi dla hodowców e, tego garłacza pomorskiego, jak sobie radzić ze zdrowiem właśnie? Tutaj takie dwie, takie dwa tematy, takie dwie podpowiedzi.
Ze zdrowiem jak sobie radzić.
Bo nie ukrywam, że filmy dotyczą, jeżeli robimy filmy, to o pocztowych gołębiach, to zawsze prosimy tych rozmówców, żeby się podzielili swoją wiedzą jakąś tam, żeby ten, który ogląda, coś z tego miał, żeby mógł przenieść na swoją hodowlę to.
Jeśli swoją wiedzą, co mogę powiedzieć? Ja to, co wiem, nauczyłem się od osób, które już hodowały garłacza, które miały z, z tym gołębiem styczność i po prostu pogłębiałem to, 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 to jest podstawa. Najlepiej się nauczyć.
No ale już od jakiegoś czasu, od roku przynajmniej nie masz kłopotów zdrowotnych. Było trochę tego, wiem, że badałeś i gołębie i w Olsztynie i tak dalej, a teraz e, e, jest wszystko z gołębiami ok, no to co?
No. Tak, tak, ja, ja badam systematycznie, nawet dwa razy w roku, jeśli widzę, że coś gdzieś z gołębiami, nie leczę na ślepo, bo to, to jest ślepa metoda. To do niczego nie prowadzi. Każdy, każdy jakiś problem z gołębiami, gdy widzę to już u więcej niż jednej sztuki, zaraz jest badanie, zaraz jest badanie, są wysyłane do Olsztyna, tak jak pan tutaj mówi, i, i wiem, na czym stoję, o co tutaj chodzi, nie?
Czy gołębie twoje szczepisz?
Tak, szczepię, szczepię, tak.
Trzeba je po prostu tak samo szczepić, tak jak nasze gołębie pocztowe, trzeba je szczepić i na adeno jeszcze pewnie nie chorują.
Tak. Nie, no ja takich, ja staram się ani nie mieć zbyt sterylnych warunków w gołębniku, ani zbyt brudno.
Jeszcze nie, to
Nie dokładam nowych jakichś specjalnie osobników. Każdy nowy osobnik jest w oddzielnym pomieszczeniu przez około miesiąc i wtedy zobaczymy, co, co z nim dalej.
no, no czyli to jest bar- to jest bardzo ważne właśnie.
Nie wkładam do stada, no.
Piotr, jakie, jakie plany, jakie plany na, na jesień? Bo generalnie wy macie tak swój sezon, tak zwany jesień-zima. Troszeczkę wiosny, bo dla was sezon to są wystawy.
Tak. Oj. Powiem panu troszeczkę, troszeczkę na przekór, sezon wystaw. Dla mnie sezon to sezon hodowli. Dopiero najwięcej każdemu hodowcy daje hodowla młodych gołębi. Wystawa jest dodatkiem. Wystawa jest dobrym, ciekawym dodatkiem. Można się pochwalić osiągnięciami hodowlanymi, ale, ale
No ale tam jest ta ocena, wiem, chociaż jeżeli chodzi o gołębie rasowe, to nie zawsze ona, z tego co tak słyszę, nie zawsze ona jest sprawiedliwa.
no jest właśnie tak, jak pan mówi.
W gołębiach pocztowych to jest y, rzecz nie do pomyślenia, ale w gołębiach ozdobnych chyba jeszcze troszeczkę kolesiostwo jest. Czy mam tak rację troszeczkę?
Nawet myślę, że więcej troszeczkę mogę z całym czystym sumieniem tak, tak tutaj to przyznać.
Aha, no to tak.
Ja jestem sam żywym przykładem. Ci, którzy jakoś mnie tutaj znają, to, to wiedzą, jaką ciężką drogę musiałem przebyć, żeby, żeby być gdzie jestem z moimi gołębiami, żeby moje gołębie i ja mogły się obronić po prostu.
Mhm. No rozumiem. E, czyli teraz wystawy zimowe. Piotr, na końcu zawsze tego filmu mówimy o numer, te, poproszę Cię o numer telefonu i jeżeli ktoś chciałby zadzwonić, jakąś radę, e, poradę od Ciebie uzyskać, to mam nadzieję, że
Tak, no nie ma problemu. Jeśli będę mógł, to za każdym razem pomogę. Mi też pomagano i
dzięki. Dziękuję Ci, Piotr, za zakupy, za to, że odwiedziłeś mój sklep. Powiedz swój numer telefonu teraz ładnie, wyraźnie.
pięćset pięć osiem pięć sześć pięć osiem siedem.
pięć osiem siedem. Serdecznie, Piotr, dziękuję. Wszystkiego dobrego. Życzę Ci powodzenia w hodowli i w wystawach, tak?
No również dziękuję.
Dzięki.